Cześć moi kochani, dzisiaj gruchnęła informacja, a raczej już zalążek informacji na temat 2021 roku, jeżeli chodzi o Clash Royale League, czyli CRL 2021. Już nie będzie obecnie w takim formacie, jak był do tej pory, czyli będą teamy, wracamy do korzeni, wracamy do roku 2017, kiedy Sergio Ramos wygrał pierwszą taką chyba wielką rozgrywkę od Supercella w Clash Royale'u i zgarnął 150 tysięcy. Tym razem będzie większa pula do wygrania, inaczej to będzie wyglądało. Zostańcie chwilkę, zaraz wam wszystko wytłumaczę, a ja już widzicie, mam świąteczny nastrój. Przypominam, że 22 grudnia mamy stream charytatywny, zbieramy dla Celinki, linki macie, widzicie, wszystko na ekranie, zbieramy dla Celinki, tym razem druga edycja, gramy, pomagamy. Mam nadzieję, że będziecie 22 grudnia razem z nami tutaj się bawili i cały świat tutaj gra, bo już Hiszpania, Meksyk, Argentyna, wszyscy się przyłączają do Grand Zone Gaming i tutaj już powoli wpłaty też idą, więc w tym roku, jak widzicie, cały świat się o tym tutaj dowiaduje i będzie nas wspierał. Dobra. Wracamy do ligi. Mamy już wstępne informacje, na wiele pytań jeszcze nie mam odpowiedzi. O wiek też już zadałem pytanie, bo tutaj już mnie męczy jakiś taki noob <laughs> jeden. Dobra, Tytoń, pozdrawiam. Więc to też się postaram dla Was dowiedzieć. Informacje będą w przyszłym tygodniu, ale tak. Będzie do wygrania w wielkim finale $1 000 000. Będzie pula $1 000 000 do rozdania, więc to będzie masakryczna kasa. Do tego 600 tysięcy w 8 kwalifikacjach. Będzie 600 tysięcy do wygrania, czyli to wychodzi około 75 tysięcy na kwalifikacje, czy to miesięczne, nie wiem jeszcze jak to będzie, ale tu jest 8 8, poczekajcie, kwalifikacje drabinek w ciągu roku, 8 kwalifikacyjnych drabinek, więc nie wiem jak to do końca jeszcze będzie. Poczekamy na te informacje. Więc tak, to wygląda chyba, będzie 8 kwalifikacji. Do tego będą brani gracze z drabinki, z rankingu, więc spokojnie, jeżeli może zrobią to tak jakby jest w Brawl Stars, tam chyba regionalnie podzielili, więc jeżeli by to brali rankingami według na przykład, nie wiem jeszcze jak to będzie kwalifikowanie się według tego rankingu, może to być podzielone na kraje, może to być podzielone na regiony, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Na pewno pewne jest, że rok 2021 nadchodzą zmiany w Clash Royale'u. Trzeba będzie poczekać, jeszcze ja wiem, powiecie, według drabinki nie zakwalifikuje się. Poczekajmy na większe informacje, ile osób będzie się kwalifikowało, jak to będzie wyglądało, wszystkiego się dowiemy.
Będzie w końcu szansa dla graczy, nie będzie to już takie teamowo organizowane, tylko będzie szansa dla zwykłych graczy, którzy do tej pory mogli pomarzyć, byli wysoko, ale mogli pomarzyć o dostaniu się na taki turniej, więc teraz jest szansa dla Was naprawdę. Do tego jest też wiele pytań, czy nie jest jasne jeszcze do końca, czy 2 na 2 będzie. 2 na 2, jeżeli miałoby się pojawić, to musiałaby być stworzona drabinka dla 2 na 2, więc będziemy to monitorować, będziemy to śledzić, no i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Pewne jest, że już mamy pierwsze informacje na temat CRL 2021. Wracamy do korzeni, będzie 1 na 1. Będzie to brane z drabinki, więc tutaj trzeba teraz będzie przycisnąć, wbijać. Zobaczymy, ile osób się będzie kwalifikowało. Nie wiem, czy to będzie na przykład pierwsza dziesiątka, czy pierwsza setka, czy to będzie ranking na przykład z Polski, powiedzmy setka najlepszych i setka tych z Polski będzie brana i rozgrywała między sobą, później awans do europejskich. Nie wiem, naprawdę nie wiem, jak to będzie oparte, jakie będą zmiany. Na pewno, przypominam, będą 4 update'y, na pewno coś się zmieni w Clash Royale w przyszłym roku. Śledźcie to razem ze mną, zostawcie subskrypcję, łapkę, komentarz i pamiętajcie, nawet jeżeli jesteście teraz nisko, jeżeli nawet nie marzycie o tym, żeby być wysoko, wystarczy trenować, nie denerwować się, grajcie, trenujcie. Ja wiem, że na przykład meta może wam nie sprzyjać, możecie mieć jakiś wstręt do gry, ale nadchodzą zmiany w 2021 roku i mam nadzieję, że te zmiany będą w dobrym kierunku. Śledzimy te informacje, ja będę Was informować, czekam na Wasze komentarze. Teraz jest szansa dla Was. To jest największa szansa, jaką możecie teraz wykorzystać. Grajcie, trenujcie i zobaczymy, co dalej będzie. I prawdopodobnie to będzie tryb BO3 kwalifikacyjny, ale jak będzie wyłaniany, jak będą gracze wyłaniani, jeszcze tego nie wiem. W przyszłym tygodniu będą informacje, jak tylko się dowiem i będę mógł Wam przekazać, informacje będą u mnie na kanale. Miłego wieczorku, trzymajcie się. Ja sobie tutaj tylko muszę wyłączyć nagrywanie i przypominam, 22 grudnia widzimy się na streamie charytatywnym. Cześć!